Siema, chciałbym wam wszystkim dzisiaj pokazać y, typiara z Sunset R P, tak zwana Wredna, zrobiła sobie serwer y, Yakuza R P. Nie polecam tego serwera. Skrypty są takie bojówkarskie, że ból głowy. Przed chwilą szukałem Dark Shopa, y, dostałem, y, dostałem killa, y, jak leciałem helką, po prostu tak od buta. Potem ona jeszcze coś tam pisze, jest dziewięć osób na serwerze, ona pisze, że niby y, mogę dostać bana o drugiej w nocy za brak imersji. No to jest chore, siedem osób jest na serwerze, słuchajcie dalej. W ciągu dnia jest może dziesięć dwanaście osób, oni ludzi banują. Potem chodzisz tutaj, patrzysz, tak pojeździsz sobie normalnie, jakby nigdy nic. No i chuj, chcesz znaleźć medykom Dark Shopa, chcę teraz znaleźć im tego Dark Shopa, ale jak zwykle lipa jak chuj, bo nie mogę szukać, bo nawet helkę mi zabrali. Miesza zresztą z tym, nie? Zobaczcie ten kurwa główny, co to kurwa jest. Jaki syf. Jakby kurwa Mario, nie wiem, kurwa co to kurwa jest? Minecraft? Patrzcie to. Minecraft kurwa. Minecraft bojówka Excel. Chciałbym, żebyście ten filmik zobaczyli i nie wchodzili tu na ten serwer, bo jednak to jest nowy serwer, a zobaczcie, jakie błędy już są. Taki główny, rozwalony, jakiś tam z Minecrafta dany. Dobra, jedziemy dalej, nie wiem, będę wam tak pokazywał mniej więcej, o co chodzi. Jedyne co powiedzieli, to tylko, że niby ten Dark Shop jest gdzieś w mieście, ale sam nie wiem, gdzie to jest, bo paczka jest skradziona ogólnie, klejona z różnych serwerów, jest widać, bo ponieważ ekwipunek jest takie gówno jakieś niby tam Exile'a, a reszta to jest syf jak chuj. Sami zobaczcie.
Nie wiem, nie polecam, nie? Nikomu tu wchodzić, bo to i tak będzie gówno bojówkarskie i tak. A wiadomo, że ona poziomu nie trzyma, bo na tamtym serwerze ją wywalili z administracji, tak? Sunset R P. Niby ponoć sama odeszła, to są pomówienia jakieś tam, nie? Ale my wiemy wszyscy, że ją wywalili. A zresztą poza tym jest szmatą jebaną. Kiedyś na Wanted hodowała dupę ludziom. O, koledzy. Siedem osób jest na serwerze, a oni niby tak tego pilnują. Dobry.
Yo, what's up?
Wypierdalaj stąd. <laughs> Żartujemy se.
Czemu?
To my. Co jest? Co to było? Widziałeś to?
O kurwa, on zatrzymał czas.
Widziałeś to? Już ja lewitowałem, ja się obracałem w kół.
Co ci się stało? Zielony, ty żyjesz? I ci nie najebał?
No? No co ty?
Co on ci zrobił?
Nic!
Uciekłeś mu?
No pewnie, że ja... Co ty myślisz, że ja bym dał się poddać przez jakiegoś pierdolonego... Ale nie wiem, co, co to kurwa w ogóle jest, jakiś klapek.
Ale kurwa, to był wysłannik Jezusa jak chuj, to musi gdzieś tu być.
To mu-, oni, oni tu tego pilnują, to musi gdzieś tu być, tak.
To kurwa szukamy.
A na dokach? Nie, na tym, na... Byłem tam, gdzie są te kontenery, nie? To tam do mnie strzelały boty, nie?
No.
I, i są te, i są... Helka była normalnie stała. Nie wiem, czy oni tej helki pilnują, czy Dark Shopa jakiegoś tam.
Nie no, ale to lokalsi to mają chyba nic wspólnego z tym nie będą mieli.
O.
To bardziej właśnie taki wysłannik, który mieli teraz.
No jo, ale z karabinami? A wy balasi, jo?
Przebraliśmy się, żeby nas nie rozpoznał.
On nas poddał, nas kazano wypierdalać i my uznaliśmy to, że to też jakaś taka ciekawostka jest, że bo siedział cicho, my gdzieś podeszliśmy na, na tą stronę tutaj i nagle nas poddał i kazał uciekać stąd. Się przebraliśmy, jeszcze raz to przyszliśmy.
No może, możemy szukać, nie?
Tylko właśnie gdzie?
Wyjebane, a na, na chuj wy się go boicie? Przecież to jest jakiś klapencjusz jebany.
Nie boimy się, tylko po prostu tworzymy, tworzymy historię.
Nie bój się tego, co ty tutaj na, na Majorkę polecisz, to pojedziesz, kurwa, autem i co? I tak zaraz przylecisz, przecież to jest gówno jakieś.
Dobra. Dobra.
Ile tu dziesięć osób w tym mieście jest pod rząd? Czym tu się martwić, chłopie?
Co tu?
Nie no, na tym kanale.
Nie, nie wierzę.
Pa, Helka, Helka.
O kurwa.
Pa, Helka.
To w tej helce siedzi.
Oła!
<laughs>
To nie jest Lisek.
Nie no, to tak lata na tym tym.
Patrzcie w ogóle to, nie? Widzicie tego blipa? Mieszkania? Kurwa, blip w trawniku. To zajebiste mieszkanie, co nie? Takie, takie trochę nie, niekontaktowe, nie? Zobaczcie sami, nie?